Już wkrótce na terenie powiatu płockiego rozpoczną się kolejne prace drogowe. To modernizacja kilku kilometrów dróg i budowa nowej ścieżki pieszo-rowerowej. Blisko 3 kilometry nowej trasy rowerowej powstanie wzdłuż drogi powiatowej ze Srebrnej do Dragania. To pierwsza inwestycja realizowana w ramach porozumienia z Orlenem, który na remonty i budowę nowych dróg w powiecie przekazał samorządowi 65 milionów złotych.
Tak naprawdę te środki to historyczna kwota. Nigdy nie było takiej sytuacji, żeby lokalny samorząd pozyskał tak duże wsparcie z firmy ORLEN. Widzimy tą zmianę optyki, jeżeli chodzi o współpracę z lokalnymi społecznościami i dzięki tym dobrym rozmowom udało nam się pozyskać bardzo pokaźną kwotę, kilkadziesiąt milionów złotych z firmy ORLEN na inwestycje drogowe, które tak naprawdę będą rekompensatą tych zniszczeń, do których doszło na tych drogach powiatowych w związku z rozbudową Orlenu, ale też będą odpowiedzią na takie współczesne wyzwania pod kątem rozwoju powiatu, czy też każdego samorządu, wyzwania związane z bezpieczeństwem. Pierwsza transza, czyli około 30 milionów złotych, trafiła już do powiatu płockiego. Dzięki temu możemy przygotowywać, można powiedzieć, pierwszy etap tych dużych inwestycji i pierwszym punktem jest budowa ścieżki rowerowej, chodnika, ciągu pieszo-rowerowego relacji Srebrna-Draganie.
Nowa trasa rowerowa wzdłuż drogi powiatowej będzie miała prawie 3 km długości. Powstanie na jednym z najpopularniejszych szlaków łączących powiat płocki z Orlenem. Inwestycja rozpocznie się na przełomie lipca i sierpnia. Powinna zakończyć się do jesieni. Kosztować będzie prawie 2 miliony złotych.
To zadanie już przekażemy i wykonawcy, i wykonawca będzie to realizował już w tym roku. Następne jesteśmy na etapie przygotowania inwestycji w Bronowie Zalesiu. Na dzień dzisiejszy mamy zabezpieczone środki na przebudowę tego chodnika. Mamy dokumentację, która jest już złożona o pozwolenie na budowę.
Budowa ścieżki na odcinku Srebrna-Draganie to nie wszystko. Zarząd Dróg Powiatowych w Płocku przygotowuje się do kolejnych prac drogowych, które zostaną zrealizowane z darowizny z Orlenu.
Cały czas są kontynuowane prace przygotowawcze pod inwestycje, to znaczy właśnie wiercimy otwory, aby sprawdzić, jaki mamy grunt, jakie mamy podłoże pod przyszłą konstrukcję. To są takie standardowe działania, aby stwierdzić, jaki mamy grunt i aby dobrać odpowiednią konstrukcję pod projektowaną drogę. Są kontynuowane prace geotechniczne i na podstawie wyników tych prac, gruntu, jaki mamy, a grunt jest z tego co widziałem, gliniasty, piaszczysty, z przewarstwieniami kruszywa.
Także tego się spodziewaliśmy.
Prace na drodze rozpoczną się w najbliższym czasie, a droga zmieni się z korzyścią dla kierowców.
Robimy roboty przygotowawcze do tego, aby ogłosić postępowanie zamówienia publicznego. Wtedy wyłonimy wykonawcę i mam nadzieję, że w tym roku wszystko się uda, abyśmy na pewno odcinki weszli i zaczęli realizować tą wielką i bardzo ważną inwestycję dla mieszkańców powiatu płockiego. Realizacja tej inwestycji przewiduje projektowanie ze specustawy tak zwanej i jeśli mieścimy się w pasie drogowym, będziemy realizować to w trybie zwykłym prawa budowlanego i warunków technicznych. Tam, gdzie się zmieścimy, będziemy realizować już. A tam, gdzie się nie mieścimy, będziemy realizować ze specustawy, a to jest troszeczkę odległy czas i w czasie może troszeczkę się wydłużyć. Ze względu na procedury po prostu. Tak jak widzimy, ruch jest duży, duży ruch jest technologiczny, także ta inwestycja jest, myślę, że bardzo ważna i dla mieszkańców, i dla Orlenu, i dla wszystkich tych, którzy podróżują przez ziemię płocką.
W sumie przebudowanych zostanie prawie 13,5 km dróg i będą to Parzeń, Kamionki, Stara Biała, granica Płocka, droga od granicy miasta i dalej Draganie Proboszczewice, Nowe Trzepowo, Bronowo-Zalesie oraz Płock, Zągoty, Bonisław.